It is happening again. It is happening again.
Tego pana, jak pana mama na chleb nie będzie miała, bo dzisiaj pan tego nie... Dobrze, to cieszy mnie to, ale pana dużo kolegów, którzy się kształcą, uczą się, proszę pana, rodzice chleba sobie odmawiają, ciężko pracują po dwanaście szesnaście godzin, żeby wam zabezpieczyć, żebyście wy miały, proszę pani. Tak, tak, to cieszy mnie to, ale wasze koleżanki nie mają na chleb.
Stasiaka. sto sześćdziesiąt osób zostało wypowiedzenie z pracy z artykułu pięćdziesiąt dwa. Nie ma ich już po prostu pracy. Przyjechaliśmy się domagać swego, żebyśmy mogli, mogli z powrotem rozpocząć pracę i świadczyć usługi dla ludności.
Ale kiedy oni dostali te wypowiedzenia? Kiedy zaczęli strajkować?
Tak, w momencie rozpoczęcia strajku na drugi dzień sto czternaście osób dostało wypowiedzenia, a teraz poprawili piętnastego marca jeszcze czterdzieści cztery osoby.
A co było przyczyną strajku?
Przyczyną bezpośrednio, bezpośrednią przyczyną strajku było wypowiedzenie warunków pracy i płacy przewodniczącego związku Mirosławowi Posłowskiemu.
Panie Przewodniczący, czego obawiacie się najbardziej, że P K S zostanie zlikwidowany? Tak się mówi, że pan Stasiak chce to wszystko zniszczyć i zbudować co innego na, tej, na tych gruntach.
Tak, pan ma rację. Według naszej opinii on chce przewozy osobowe zamknąć zupełnie. Natomiast y, zostawić sobie tylko tę tę część zakładu, która nie potrzebuje żadnych nakładów finansowych, a więc diagnostykę i magazyn paliw, który tam jest na miejscu.
Ale...
A cztery hektary ziemi będzie do odsprzedania.
Ale ludzie...
Został zwolniony, ponieważ zostało wykryte uszkodzenie tachografu, który rejestruje pracę kierowcy, czas pracy kierowcy, przebieg, podstawowe urządzenie w firmie przewozowej, właśnie w autobusie prowadzonym przez tego pana.
E, ogólnie rzecz biorąc polega to na tym, że zostały wypiłowane pokrętła, które jakby y, służą, zabezpieczają licznik kilometrów. W momencie, kiedy one zostały wypiłowane i można je wyjąć palcem, można przesunąć ten licznik kilometrów. To powoduje, że y, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, gdzie ten autobus na przykład był, bo gdzie by nie był, można tak ustawić licznik, że był gdzie indziej, to znaczy, że na przykład wykonał trasę. A y, zdarzają się takie praktyki, nawet mamy zdjęcia, które mogę udostępnić, gdzie kierowcy robili sobie kulik autosanem, po prostu dużym autobusem gdzieś w lesie. Po prostu ktoś akurat jechał, miał aparat w, w komórce i przesłał nam taką ciekawą informację na, na skrzynkę. A to chodzi właśnie o to, że później nie wykryje się, że taka sytuacja miała miejsce, bo licznik się zgadza.
Przed zwolnieniem niezgodnym z prawem ma służyć.
Co Państwo chcą osiągnąć tym strajkiem?
Zmianę stanowiska właściciela i przywrócenia do pracy niesłusznie zwolnionych pracowników, członków naszego związku.
Z tego co wiemy, chodzi o jednego pracownika.
Nie. W tej chwili jest sto czterdziestu zwolnionych plus przewodniczący związku.
Jeśli się to nie uda, to co?
To będą następne akcje.
A co z tachografem, o którym tyle głos?
Z czym?
Z przekłamaniem dotyczącym tachografu. Podobno, ja pytam.
To pan zapyta ludzi, yy, którzy tu przyjadą i yy, wiedzą coś o tym, bo ja
Ale osoba, która oszukiwała tachograf, nie przyzna się do tego, dlatego pytamy pana jako osoby, która tego nie robiła. Czy prawdą jest jakoby, że tachograf był yy, oszukiwany, przekłamany?
zadaję panu takie samo pytanie. Gdzie się prawdę uzyskuje? Wyrokiem sądowym po wyroku sądowym.
Nie, został zwolniony z zachowaniem trzymiesięcznego okresu wypowiedzenia. Stąd też, gdyby poszedł do sądu pracy, a sąd pracy w Kozienicach działa naprawdę szybko, podejrzewam, że już do tej chwili sprawa byłaby załatwiona. Być może by się okazało, gdybyśmy rzeczywiście się mylili, czy gdyby, tak jak on twierdzi, że jemu to specjalnie zrobiono, bo taka jest jego wersja, to już by to dawno było wyjaśnione. I my jesteśmy, jak najbardziej uszanujemy wolę sądu, czy decyzję sądu i jeśli będzie trzeba, po prostu zostanie przywrócony do pracy.
Ma, mam informację, i to było potwierdzone, że pan Posłowski miał, dostał wypowiedzenie trzy, miesiące, trzy tygodnie wcześniej, zanim został zwołany strajk. Czyli to nie jest tak, że pan Posłowski dostał wypowiedzenie i następny dzień był strajk. Pan Posłowski miał prawo się odwołać od decyzji, miał prawo odwołać się od, od decyzji diagnosty, który stwierdził nieprawidłowość urządzenia. Poszedł na trzytygodniowe zwolnienie lekarskie. Czyli nie wykorzystał tego, co jest pracownikowi dane, odwołanie się od decyzji przełożonego.
Ej! Otwierać z tamtej strony!
I powiem tak, no dwadzieścia cztery dni toczy się już strajk. Yy, strajk jest nielegalny. A pan Posłowski i tak ma trzymiesięczny okres wypowiedzenia i tak pracuje. W tym czasie nawet sąd może go przywrócić do pracy. I wszyscy wracają do pracy. Tak? Oni się na to nie godzą.
Chodź.
Makary Stasiak, my mamy na ciebie pasiak. Makary Stasiak, my mamy na ciebie pasiak. Makary Stasiak, mamy na ciebie pasiak.
Precz z Makary!
Precz Makary!
Panie kanclerzu, na chwileczkę. Ale studentki z dziennikarstwa, bo my robimy o tym materiał. Można? Później.